o 5 z rana. Paczka, którą dostaliśmy w czwartek, drużyna tygodnia. Lecimy. Thomas Watson, hole player, 18 lat. Młody Anglik, 1,83 m wzrostu, super sub, one touch pass, fighting spirit, sole control, przyspieszenie, szybkość, nieźle, siła strzału, balans, fajnie. No i tutaj technika, fajnie, brakuje podań, niezłe wykończenie, niezłe podkręcanie, 18 lat. 18 lat, młody wilczek. No ale cóż, nie damy mu więcej niż trójka, nie? A u nas trójka, pamiętajcie, że od 1 do 6 ocena i trójka to jest hot dog plus cola. Trójeczka dla niego. Władimiro Falcone. Władimir. Włoch. Bramkarz, 1,95 m wzrostu. Na papierze nie za fajnie wygląda. Wysoki, mało skoczny. Taka dwójka, jak dla mnie. Mortadela z musztardą. 2. Jack Hinshelwood. Środkowy napastnik. 19 lat, z Brighton, Anglik, kolejny młody angielski talent. Niezłe skille, niezłe podania, niezła technika. Zobaczcie, gdzie on potrafi grać, ten piłkarz. Jeszcze nie wiadomo, gdzie on będzie grał w życiu. Tak jak Gareth Bale kiedyś. Z bocznego obrońcy lewego stał się prawoskrzydłowym, a później środkowym napastnikiem. No, młody talencik. Może kiedyś będzie jak Gullit, ale to w przyszłości. A na razie ocena trójeczkę mu damy. Hot dog plus cola. Trójka.
Kieran Tierney. Build up. 1,78 m wzrostu, 70 kg waży. Build up. Środkowy obrońca. Fajny styl. Mega podanie, mega technika, mega gra w obronie, mega przyspieszenie, mega szybkość, mega silny strzał, mega skoczność. Fajne physical contact, fajny balans, fajna kondycja. Blocker, interception, fighting spirit, ping-pong crossing, through passing i tak dalej. Może grać na środku obrony, może grać na lewej obronie. No taki trójca obrońców genialny. Darmowy Cannavaro. Panowie i panie, to jest darmowy Cannavaro. I ode mnie to jest najwyższa nota, jaka istnieje u nas, czyli 6. A szóstka u nas to jest klasa gołąbki w sosie pomidorowym. Najwyższa klasa, 6. Scott McTominay piękną bramkę strzelił z nożyc i dał im Napoli mistrzostwo Włoch. Box to box, 1,93 m wzrostu. Potrafi grać na środku boiska lub defensywny pomocnik. No taki rozbiegany, typowy box to box. Wysoki, silny. Bardzo fajny, taki rozbiegany, taki darmowy Gullit, bym powiedział. Fajny jest ten Szkot. Jak go traficie, dajcie mu szansę. Naprawdę fajnie się porusza. Ja mam jego inną kartę i naprawdę fajny. I dałbym mu czwóreczkę. Placki ziemniaczane po węgiersku, czyli 4. Ilkay Gundogan, hole player, Niemiec, 1,80 m wzrostu. Fajne, krótkie podania, długie spoko. Dribbling w porządku, ball control, podkręcanie piłki, stały fragment, coś do obrony, silny strzał, przyspieszenie ponad 80, szybkość ponad 80, niezły balans, stamina, double touch, sole control, first time shot, one touch pass, outside curler. No, ja go zawsze takiego bardziej box to boxa uważałem, ale fajny. Fajny i dostanie u nas piątkę dostanie. Schabowy z mizerią. Piąteczka.
Amad Diallo, kolejny hole player, 22 lata, lewa noga. Skrzydłowy, może też zagrać w środku, no ale w środku od razu go eliminują podania słabe, ale na skrzydło bardzo szybki, przyspieszenie, silny strzał, fajny balans, stamina, dribbling, no typowy wiatrak, nie? Fajne skille, nie najgorsze wykończenie. No spoko piłkarz, powiem wam. Na Irlandczyka trochę mi nie wygląda, ale spoko piłkarz. Czwórkę bym mu dał. Placki ziemniaczane po węgiersku. 4. João Felix. Creative Playmaker. Z dobrą techniką. Krótkie podanie w porządku. Wykończenie nie najgorzej. Podkręcanie, stały fragment. Przyspieszenie. Silny strzał. Balans fajny. Trochę tutaj skilli do podań brakuje. No i dostanie czwórkę. Czwórkę dostanie. Placki ziemniaczane po węgiersku. Manuel Locatelli. Włoch, 1,85 m wzrostu. Orkiestrojer. Bardzo dobre podania, krótkie i długie. Nie najgorzej tutaj z techniką i tak dalej. Silny strzał. Potrafi grać w obronie. Fajna kondycja. Nie najlepszy balans. Nie najlepsze przyspieszenie. Szybkość może być. Nie jest zły, powiem wam. Tylko że nie każdy lubi grać orkiestratorami, ale nie jest zły. Czwórkę dostanie. Placki ziemniaczane po węgiersku. No i mamy jeszcze obrońcę Chelsea, Levi Colwill, build up. Super skille ma tutaj. Super gra w obronie. Wszystko ponad 90. Do tego mega szybki. Przyspieszenie też koło 80, nieźle. Bardzo skoczny. 21 lat, 1,87 m wzrostu. Skoczny, silny i szybki. Do tego ma podania i super gra w obronie. No tak samo jak przy obrońcu Arsenalu, też mu daję najwyższą notę. 6. A u nas 6 to jest klasa. Gołąbki w sosie pomidorowym. Szóstka. Bardzo fajne. Jak go traficie, to naprawdę. No i mamy jeszcze Bradley Barcola, profil winger.
Na głowie pstro. Przyspieszenie, szybkość mega. Dosyć silny strzał. Bardzo dobry, silny strzał. No. 22 lata, 1,82 m wzrostu, profil winger. Nie najlepsze wykończenie, nie najlepsze podania. I to z tymi podaniami jest trochę przesada, bo jakbyś się go zapytał, czy umie zrobić herbatę, powie ci, że nie zrobi, czyli krótko na 2 metry nie poda, ale na 20 metrów już lepiej poda. Czyli herbaty nie zrobi, ale latte macchiato z pianką już wam poda, nie? Już umie zrobić. Dziwne. Krótko nie poda, na długie poda nie poda. Dribbling fajny, balans spoko, ale jakaś dziwna ta karta. Nie dam mu najwyższej noty, dam mu piątkę. A u nas piątka to jest schabowy z mizerią. Czyli najlepsze karty wilczkiem tygodnia dla mnie jest Tierney. Tutaj szkoda, że tylko nie może grać na wahadle, bo już by był mega złoto. No i Colwill. Te dwie karty to daję na 6. Gołąbki w sosie pomidorowym. Po prostu the best. Czyli moje podium to jest Tierney, Colwill i McTominay. Dla mnie te trzy karty są najlepsze, ale zdecydowanie tych dwóch obrońców, jak ktoś szuka obrońców, to za darmo dostaje obrońców, którzy mogą grać w każdym pierwszym składzie, w każdej lidze. Mega. Tych dwóch obrońców jest naprawdę sztos. Fajna paczka, warto losować. Dzięki za uwagę i zapraszam na Twitch.